Widzisz? O, tam, teraz. Później do muzeum czy... Wiesz, jak byliśmy się... No bo to są takie muzea już.
Witam, dzień dobry, wróciłam. Um, jest godzina ósma. Pół godziny wstałam temu, pół godziny temu wstałam. E, I postanowiłam, że nagram vloga, bo dzisiaj jest taki fajny dzień, bo idę w sumie na noc muzeum. Ale to będzie taki vlog połączony z What I Eat in a Day, bo jak zawsze będzie dużo jedzenia. E, I no, ogółem ja przeważnie w weekendy rano ćwiczę. Przed śniadaniem na czczo, bo czuję się wtedy najlepiej, ale dzisiaj nie mam strasznie siły na ćwiczenie na czczo, więc ja potrzebuję jakieś jedzenie. Więc ja idę sobie zrobić śniadanie i odpocząć po śniadaniu. Nie umiem ćwiczyć od razu po jedzeniu, bo czuję się, jak to wszystko przerzuca się w moim żołądku i jakby najgorzej dla mnie jest ćwiczyć po jedzeniu, bo się czuję taka pełna, taka, że nie. I tak idę ćwiczyć po śniadaniu, po odpoczęciu po śniadaniu, a później się zobaczy, co będziemy robić. W ogóle muszę iść dzisiaj z mamą jeszcze do sklepu po pantofelki, e, bo za w sumie tydzień mam egzamin, nie licząc weekendu. W sumie tydzień mam egzamin. Jest stres, ale patrzcie, jaka super kartka wisi u nas w szkole, bo my mamy e, szczęśliwe numerki, u nas klasy je losują i właśnie na te trzy dni egzaminu takie urocze loży, trzymamy kciuki, super to jest, mega mi to wczoraj poprawiło humor. Um, I co? Jak kończę, wrócę do Was za dosłownie sekundę, bo idziemy robić obiad, ale obiad, śniadanie, ale muszę iść do kuchni. W ogóle fun fact, pokażę Wam mega dobre orzechy. To są, rozsypały mi się tu, to są migdały w cynamonie z miodem. One są pyszne, smakują jak bułeczki cynamonowe. To nie jest żart, to nie jest żart, ale polecam. Trzeba do Lidla, bo nie ich są pyszne, jeżeli kochacie bułeczki cynamonowe i cynamon, bo są bardzo cynamonowe. Więc no, mega długi ten wstęp. Ja lecę robić śniadanie, wy lecicie ze mną, więc zapraszam. Okej, dzisiaj na śniadanie naleśniki, I hope. I będę robiła naleśniki z tym od Quebo, tym matcha spread.
To jest ogólnie peanut spread z cytryną. Tak. I matchą. I no. Dlatego bym zrobiła przy okazji zielone naleśniki ze spiruliną. E, więc zabieram was tutaj do mnie, żebyście widzieli, jak gotuję szparagi. Mama, zwariujemy z ilości szparagów. Boże, ja mam w lodówce szparagi, a mama kupiła nowe. Za dużo szparagów. Too much, too much. Ogółem ja już zrobiłam swoją masę. Tutaj jest zielona nowa spirulinę. Eee, I mam nadzieję, że jest dobra jak na pancakes. Jakby nie pancakes, myli mi się, bo za każdym razem pancakes, a naleśniki. Bo jeżeli nie, no to trochę słabo. Załóżmy, że jest dobra. Nie wiem, ile wlać. Może tyle. No trochę słabo. No chyba takie tiny pancake'i. Dobra, ja to was wrócę, jak już to zrobię, bo to trochę potrwa. Piękne śniadanko. W ogóle zapomniałam wam nagrać wcześniej, jak je robię. No ale <laughs> wciągnęłam się w robienie. E, tutaj jest nektarynka, borówki, banan. Um, w jednym naleśniku jest ten spread matcha, w drugim jest jogurt skyr jagodowy. Mm, a na górze jest polane nutellą z daktyli i posypane kokosem, więc no. Okej, robimy trying mojego pięknego talerzyka. Mm. W ogóle mam jeszcze kawusię w grucie, a tam jest herbata. Ale no. Okej, ja chyba chcę też spróbować tego takiego matcha spread. Coś mi się otworzyło na Teamsach. Jakieś zadanie pewnie.
Cały czas jestem w kuchni.
Mm.
Kogo on
Pychotka. Polecam. Zarzucę. Nie wiem, czy muszę wam zarzucać tego przepis. Po prostu chyba powiedziałam wam, z czym to jest. Chciałam powiedzieć, czy zarzucę wam do tego przepis, ale chyba nie muszę. Jeżeli słyszycie coś w tle, to te same osoby co zawsze. Mm, więc no. Ja jem, będę oglądała film i, i no.
Wszyscy
Hot. Did you just say your mom was hot? No, not hot. That's just wrong.
I mam się reakcję, zobacz, ja się z tego śmiałam. Patrz, co on robi.
Get down from there! Oh God, please, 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 please get down!
Bałabym się. Ogółem się pomalowałam, to znaczy pomalowałam sobie usta i oczy. Nie wiem, czy to widać, chyba widać. Ja się jakoś bardzo nie maluję i jestem też ubrana, mogę wam pokazać mój fit, w ogóle w tle mi leci film. <laughs> Ale mogę wam pokazać mój fit. Um, mam taką koszulkę w paski, do tego moje spodnie takie szersze, ale nie bardzo, i moje okulary. Um, więc no. Więc wyglądam tak. E, chciałam się pomalować, ale pomalowałam się takim wodoodpornym błyszczykiem, nie błyszczykiem, tylko maskarą, żeby wiecie, e, jak będę ćwiczyć później, jak wrócę z C C C, patrzcie w ogóle jakie czaderskie okulary. Jak wrócę z C C C, um, Boże, trzymać to, bo po prostu się zdenerwowałam, bo pewnie to wszystko było słychać, a teraz akurat było głośniej. E, jak wrócimy z C C C, um, żeby potem jak będę ćwiczyć właśnie nie spłynęło mi wszystko, jakbym robiła to na zwykłej maskarze, więc tak. Chciałam, pomalowałam się lekko, no tu widać, ale ja mam też bardzo krótkie rzęsy i bardzo białe, takie mało czarne. Ale strasznie mi się podoba ta koszulka. Dostałam ją od mamy. Ubrałam jeszcze taki naszyjnik, więc jest cool.
Red eyes, think of me kindly,
Oliwia, a te?
kindly they'll take me.
No. Mm, ogółem wróciłam ze, ze sklepu. Byłam w Dealzie, w C C C i w Empiku. Mm, i wszędzie coś kupiłam. <laughs> W Dealzie ogólnie jest duża promka na Reese's, a Reese's to są moje ulubione słodycze. Tak jakby chyba najbardziej je lubię, bo ja od małego kocham masło orzechowe, więc kupiłam sobie, pogniotło mi się, ale kupiłam sobie Reese's Sticks, Reese's Nutrageous, chyba tak to się czyta, i Reese's Cups White, czyli białej czekolady, bo jeszcze nie jadłam. Jeszcze kupiłam Wagon Wheelsy.
Zjadłam już jednego. Wiem, że to nie jest jakoś mega zdrowe, ale mega mi to smakuje. Czuć, że jest bardzo chemiczne. Ale uważam, że jeżeli zjem raz na jakiś czas takie coś, to nic się nie stanie. Liczy się balans. Um, więc no. W Empiku zamiast... Chwila. Mamusia weszła na chwilę. Chwila. W Empiku byłam odebrać bullet journal, bo ja miałam zwykły zeszyt, a potrzebowałam czegoś takiego, bo zwykły zeszyt łatwo się niszczy. I on jest taki mega ładny. Kosztował tylko dwadzieścia osiem złotych. Tutaj się podpisujecie z ptaszek. I patrzcie, wstęp. Tutaj jest taki napisany, pewny, taki ten indeks. Um, poczekajcie, jakąś tam stronę wam otworzę. O, na przykład jak robicie, to jest taka fajna strona i bardzo mi się takie coś podobało. O, tutaj macie, co pomaga robić, to jest coś takiego naprawdę fajnego. Ja, mi się bardzo podobają takie rzeczy. Kolejną rzeczą to są buty na egzamin, ale wcześniej je widzieliście, więc nie będę wam e, przymierzać i pokazywać, jak wyglądają. Ale kupiłam też... Chwila, bo się włożyło to tam mocno. Teraz pewnie widzicie, okej. E, mogę wam podać linka do tych butów tam na dole w opisie i do okularów. Podam wam linka. C C C. Takie okulary. Zaraz wam je dokładnie pokażę, tylko odetnę od nich to, bo no, nie było jakoś mega drogie, chyba w Bershce są w ogóle droższe. Patrzcie, takie. Takie z takim betu. Zresztą pokażę, jak super wyglądają. Kosztowały mnie czterdzieści złotych. W Bershce chyba kosztują po sześćdziesiąt w ogóle i w sieciówkach ogólnie. Więc uważam, że not bad. Czemu nie mogę tego? O, dobra, mogę. Okej. Są bardzo fajne. To mi się strasznie podoba, bo to wygląda tak, no nie wiem, kozacko. Ja lubię takie wielkie pingle, więc dla mnie jest to coś superowego. No patrzcie, jak to super wygląda. Jakby I love it. E, więc tak. Takie super pingle dostaniecie w C C C. W ogóle było jeszcze więcej super pingli, ale ja chciałam takie. Więc kupiłam takie. I jestem zadowolona. Moje nowe ulubione okulary. Tam są te z dzisiaj. <laughs> Ja mam dużo okularów, ja wiem. Nie wolno mieć za dużo jednych rzeczy, ale ja strasznie lubię okulary zawsze. Dopełniają idealnie moją stylówkę i biżuterię. <laughs> Więc no. Yy, Więc tak, ale teraz mm, chciałam wam powiedzieć, że idę ćwiczyć. Zjadłam przed chwilą jabłko, bo byłam głodna. Mm, a teraz idę ćwiczyć. Skończyłam trening i będę robić tutaj rzeczy. Więc no. Wrócę do was, jak będę robiła obiad, bo muszę podładować telefon. Okej, ogółem nie skończyłam robić notatek z chemii. Robiłam coś tam w tym bullet journalu, ale nie skończyłam robić notatek z chemii, like, no. E, chemia to nie mój żywioł. Um, ale będę robiła obiad. Dzisiaj na obiad robię...
Legendarne, je, można jechać od, no wystawa autobusów.
Dzisiaj na obiad... Dzisiaj na obiad robimy makaron ze szparagami i ricottą. W sosie takim szparagowo-ricottowym. Coś w ten deseń. Mm, więc ja wam wrzucę na pewno na dół przepis, jeżeli to będzie dobre. Bo jeżeli nie, to nie. <laughs> So yeah. Um, idę wyjmować składniki.
O siedemnastej czterdzieści pięć parada zabytkowych autobusów oraz o osiemnastej parada zabytkowych tramwajów, a do Pieprz dawałaś?
Mm, dawałam, ale polecam dodać jeszcze. Zrobiłam, ale sos jest dobry. Tylko ten makaron jakiś taki, no nie. Nie polecam tego makaronu. Więc gdyby był inny makaron, byłoby na pewno lepsze, ale nie jest złe. Papka. Zjadłam tego loda i zjadłam więcej, bo były dobre. Nie dziwię się, że te dzieci przede mną brały największe, bo ja wzięłam małe.
Baby, I think I'm finally starting to get you.
Jesteśmy w kolejce. Jakby jest dużo ludzi. Kiziu, Kiziu stoi w kolejce, a my...
Hello.
A my idziemy się prze...
Będziemy zwiedzać Belweder. O, tu, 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 dokładnie tu.
A my idziemy się przejść.
Jest ubrana jak na pogrzeb. Ja nie. Ja jestem ubrana na kolorowo. Czemu nie? Zmieniłam kurtkę. Jakby było ciepło, bo ja mam baseballówkę naturalnie. Ale uważam, że, że jakby było ciepło, to nie warto. Więc no. Powiedziałam, że jakby było ciepło, to nie warto. Chodziło mi, że jakby było zimno, to nie warto. No bo w baseballówce byłoby mi szybko zimno. A w tym, no to tak średnio, to jest kaptur tam nie ma, a schowaliśmy wszystkie rzeczy, więc no, nie mam szalików, czapek, nic.
She told me through her teeth and her perfume, I never wanna see you again.
Więc trzeba sobie radzić. Bo więc zobaczcie ulicę, proszę.
But in the morning, she's pulling off her clothes in the bathroom.
To się zmienimy, dobra?
I'm standing in the hall, I'll be gone soon.
Zejdziemy w dół.
Who did I think I was? And it's breaking up again. Telephone lines wrapped around my neck. I don't wanna think about anything you said. And now you're living in the south side, staring at the cars as they pass by. You're drinking up the
Witam. Um, ogółem jesteśmy w muzeum i jest późno, bo jest prawie dwudziesta pierwsza. I jak wrócimy, będzie pewnie dwudziesta druga, więc ja kończę teraz tego vloga, bo już mi siada telefon, więc serio, papa, dziękuję za oglądanie, love ya.